Współcześnie organizacją konwojów bankowych zajmują się najwyższej klasy specjaliści, szkoleni tylko do tego. Mają do swojej dyspozycji najlepszy sprzęt i są uzbrojeni po zęby. W latach sześćdziesiątych wyglądało to zupełnie inaczej. Przewożeniem pieniędzy zajmowali się strażnicy sklepowi i kasjerki. Najczęściej konwój tworzył jeden zwykły samochód osobowy, który często miał namalowane logo i nazwę instytucji, dla której jeździł. Przy takich zabezpieczeniach równie dobrze można było napisać: zapraszamy do napadu, dzisiejszy utarg oddajemy gratis. Byli tacy, co nie potrafili się oprzeć. W Warszawie na rogu ulic Krucza i Aleje Jerozolimskie znajdował się kiedyś Centralny Dom Towarowy, zwany popularnie C D T-em. Za bezpieczeństwo towarów i pieniędzy odpowiadała tam Straż Przemysłowa. Utarg przewożono do pobliskiego oddziału Narodowego Banku Polskiego przy ulicy Jasnej, znajdującego się w tak zwanym budynku pod Orłami. Konwój organizowano dwa razy dziennie, rano około dziewiątej i wieczorem między osiemnastą a dziewiętnastą. W jego skład wchodziła kasjerka, dwóch strażników i samochód marki Warszawa. czterdzieści lat temu to miejsce wyglądało dokładnie tak samo jak dzisiaj. Tamtego wieczoru, dwudziestego drugiego grudnia sześćdziesiątego czwartego roku, do samochodu zapakowano worek z dużym przedświątecznym utargiem. Procedury były dokładnie takie jak zawsze.
Ładowanie worków zawsze widziało wielu, wielu ludzi, którzy tam w podziemiach, bo tam wtedy wjeżdżały samochody z towarem, mnóstwo rzeczy tam się działo. I codziennie o godzinie osiemnastej z minutami ten samochód jechał, wyjeżdżał z podziemi Centralnego Domu Towarowego i stałą trasą jechał do banku na Jasnej. Jak wynika z ustaleń śledztwa, osiemnasta trzydzieści, osiemnasta trzydzieści dwa, trzydzieści cztery, tutaj też różne są. Podjechał zielony samochód z zamalowanymi na biało szybami, czy na szaro, z napisem C D T na e, burcie, czy na drzwiczkach. I był to samochód Centralnego Domu Towarowego, z którego wysiadła kasjerka pani Michałowska i dwóch konwojentów.
Strażnik Piętka Trzymając worek powiedział, ja biegnę szybko do gmachu.
W szoferce został kierowca o nazwisku Bogdalski. I Piętka wyprzedził wszystkich, wszedł po schodkach i przy samym wejściu zderzył się z jakimś człowiekiem.
W tym samym momencie ona widzi człowieka, który, młodego człowieka, który nadchodzi tak jak w jej kierunku, idąc jednocześnie w stronę banku.
I ten mężczyzna strzelił bez ostrzeżenia do e, Piętki, wyrwał mu worek, kiedy on upadł i uciekł.
Drugi mężczyzna strzela do strażnika Skoczka. Skoczek, który miał konwojować, bo on miał broń, nie, nawet jej nie odbezpieczył, miał zamkniętą w kaburze. Mężczyzna strzelający do niego podbiega i dobija go strzałami w głowę.
Kierowca był w ogóle, że tak powiem, unieruchomiony, bo, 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 bo nie mógł się ruszyć pod ogniem strzałów.
Kasjerka uklękła za samochodem, schowała się w samochód, a kierowca Bogdalski bez przerwy naciskał klakson.
Po drugiej stronie placu znajdowała się siedziba Kuriera Polskiego. Z okien tego budynku dziennikarze mieli doskonały widok na bank.
Zrobił się krzyk, usłyszeliśmy krzyk i e, bieg, bieg, różni ludzie biegli w różne strony, e, tacy, tacy trochę nieprzytomni.
Worek, który bandyci wyrwali strażnikowi, był niewielki, miał około siedemdziesiąt centymetrów długości. Jednak to w zupełności wystarczyło, by zmieścić olbrzymią ilość właśnie takich banknotów. Wśród nich największym nominałem był banknot pięćset złotowy.
Było to, jak sobie przypominam, milion ponad trzysta tysięcy, milion trzysta tysięcy. Pieniądze straszne, niewyobrażalne. Powiedzieć wystarczy, że była to porównywalna kwota do największej w owym czasie wygranej w totolotka.
Wtedy domek jednorodzinny w okręgu podwarszawskim kupowało się za sto dwadzieścia do stu pięćdziesięciu tysięcy złotych.
Kiedy oficer dyżurny milicji obywatelskiej odebrał telefon, zamarł. Nie mógł uwierzyć własnym uszom. W pierwszej chwili myślał, że to jakiś żart. Jednak emocje w głosie dzwoniącego mówiły same za siebie. Mimo że od lat miał do czynienia z różnymi przestępstwami, to podobnego zgłoszenia jeszcze nigdy nie otrzymał.
Zatelefonował do niego dziennikarz Kuriera Polskiego, wołając: napad, są ranni, zabici, albo napad na konwój, albo na bank, przyjeżdżajcie.
Pośród pięćdziesięciu dwóch radiowozów, które w tym czasie pełniły służbę na mieście, jedenaście skierował w rejon napadu.
Trzy z nich miały wykonywać bezpośrednio czynności, wstępne pierwsze czynności w samym miejscu napadu. Osiem miało zablokować kwadrat w okolicy miejsca napadu.
Każdy samochód, który szybciej jedzie, który, gdzie było powiedzmy trzy osoby, czy, czy cztery osoby, no to był podejrzany. No wtedy legitymowano ludzi, zatrzymywano samochody, włączono w to ruch drogowy, wszystkie siły i środki, które w tym czasie znajdowały się na terenie miasta, wszystko włączono do, do tej sprawy.
Nie tylko wozy patrolowe przyjechały pod bank. Po chwili zjawili się technicy kryminalistyki, po nich przyjechali oficerowie dochodzeniowi, a na koniec jeszcze notable milicyjni, generałowie i komendanci. Zanim funkcjonariusz Popławski został śledczym, na miejscu zdarzenia panował chaos. Zatrzymywano przypadkowych przechodniów, a poszczególne służby dosłownie wyrywały sobie świadków z rąk.
Dopuścili do tego, że cały czas w tym miejscu odbywał się ruch przechodniów. Nie zaznaczyli miejsc położenia zwłok zabitego strażnika i tam, gdzie znaleziono rannego strażnika. Łuski zbierali przechodnie i oddawali milicjantom, a oni nawet nie zaznaczyli, gdzie, w którym miejscu te łuski leżały.
Milicja dość szybko znalazła się też w gmachu kuriera. Zażądali, żeby nikt nie wychodził. Zatrzymali jakiekolwiek, jakikolwiek ruch tam i z powrotem. Ci, co koledzy, którzy jeszcze chcieli wejść do budynku, nie byli wpuszczani. Ci, którzy byli w budynku, nie byli wypuszczani.
No, przesłuchiwania, przesłuchania świadków, no począwszy od kasjerki, przybocznych widzów, obocznych widzów, bo ustalano, wykonywano po prostu czynności tam, gdzie naokoło, gdzie ludzie mieszkali, tam była redakcja Kuriera Polskiego.
Wkrótce otrzymali oni pokój, specjalny pokój na piątym piętrze, czyli opróżniony został pokój personalny i oni tam otrzymali ten pokój i, i przeprowadzali już kolejne wtedy przesłuchania wszystkich dziennikarzy, którzy byli w gmachu.
Chodzono do wszystkich mieszkań w okolicy Banku na Jasnej, wszystkich przepytywano. Sprawdzano nazwiska, wygląd lokatorów. Równocześnie dokonywano gigantycznej pracy, bo w biurze dowodów osobistych, posługując się portretami pamięciowymi, sprawdzano wysokich mężczyzn, ich, ich porównywano ich z fotografiami, które się były przy wnioskach o dowody osobiste. No to kilkaset tysięcy sprawdzono.
Między innymi ustalono takiego pana, który, który, który zetknął się ze sprawcą bezpośrednio, bo sprawca go potrącił.
I strącił mu kapelusz. I Wtedy ten, ten mężczyzna, który strącił kapelusz przechodniowi, zatrzymał się, podniósł kapelusz z ziemi, otrzepał go z owego błota, przeprosił i oddał temu przechodniowi.
Sprawcy uciekli. Gdzie, w którym kierunku? Rozbieżności co do tego były bardzo duże. Zeznania świadków różniły się ze sobą zdecydowanie.
W archiwum Komendy Głównej znajduje się materiał filmowy sporządzony w trakcie wizji lokalnej. Do niedawna był tajny. Puszczano go tylko w trakcie zamkniętych spotkań grupy dochodzeniowej o kryptonimie P sześćdziesiąt cztery, złożonej z najlepszych oficerów milicji. Gdy śledztwo zostało już uporządkowane, przesłuchania świadków stały się bardziej metodyczne. Powoli zaczęto odtwarzać przebieg napadu i trasę ucieczki bandytów.
Po przebiegnięciu w toku ucieczki sprawców kilkunastu, kilkudziesięciu metrów byli gubieni widzom, świadkom, którzy, którzy mogli widzieć ich ucieczkę. Ginęli, dlatego że dobiegli do ulicy Sienkiewicza. Tam było wąskie przejście takie pomiędzy bank, pierwszym oddziałem banku P K O B P. Potem w Moniuszki skręcili w którym kierunku, czy w prawo, czy w lewo, trudno powiedzieć. Przyjęto, że skręcono, że skręcili w lewo, podbiegli do, do tego Sezamu.
Przesłuchania bezpośrednich świadków zdarzenia trwały aż do rana. Zeznania kilku z nich okazały się prawdziwą rewelacją. Pojawiły się nadzieje na złapanie bandytów.
Kierowca taksówki, który stał na postoju przy Powstańców Śląskich, przy Powstańców Warszawy, powiedział, że wskoczyło do niego trzech mężczyzn, mieli ze sobą szary worek, kazali się wieźć ulicą Hibnera, Jasną i gdzieś w tamtych okolicach wysiedli. Z kolei konduktorka tramwaju linii trzydzieści dwa, Daniela G., zeznała, że około godziny dziewiętnastej piętnaście z gruzów w pobliżu przystanku tramwajowego wyskoczył mężczyzna, który wsiadł do, do, do tramwaju, w którym ona jechała. Był bardzo zdenerwowany, miał ze sobą worek, żądał, żeby nie zamykała drzwi. Pytał, czy dojedzie tym tramwajem do dworca wileńskiego. W pobliżu Jagiellońskiej wyskoczył, no i zniknął jej z oczu.
Niestety oba tropy prowadziły donikąd. Nie potwierdzono żadnej z wersji. Nie znaleziono ani jednego świadka, który by potwierdził, że bandyci wysiadali z taksówki albo tramwaju. Nikt też nie widział ich w tamtych rejonach. Ale pojawiła się jeszcze jedna wersja ucieczki. Milicja rozpracowywała ją szczególnie intensywnie. Nie bez powodu.
Świadkowie zeznali, że u zbiegu ulic Hibnera i Sienkiewicza Przed napadem, kilka sekund przed napadem pojawiła się, jedni twierdzili, że szara, druga, że niebieska, w końcu stanęło na tym, że szaro-niebieska Warszawa, która w rejestrację, litery na rejestracji to były litery T B. To było ówcześnie oznaczone województwo warszawskie. Miała również w numerze rejestracyjnym dwie jedynki.
Jak twierdzili świadkowie, na odgłos strzałów ruszył, pojechał w kierunku ulicy Świętokrzyskiej i tam gdzieś mieli albo wsiadać do niego, albo wrzucać ów worek zrabowany z pieniędzmi ci mężczyźni, którzy uciekali.
Gdyby milicji udało się znaleźć ten samochód, byłby to ogromny krok naprzód. Rozpoczęto intensywne poszukiwania pojazdów, które odpowiadały cechom szczególnym wspominanym przez świadków. Na pierwszy ogień poszły kartoteki urzędów komunikacyjnych.
Takich samochodów było w województwie warszawskim dziewięćset siedemdziesiąt. Stary typ Warszawy, która miała w numerze drugą lub trzecią cyfrę jeden lub siedem.
Milicja zlokalizowała wszystkie samochody oprócz jednego. Ponieważ tradycyjne metody pracy operacyjnej nie przyniosły rezultatu, zastosowano inną metodę. Przez kilka kolejnych dni w mediach ponawiane były ogłoszenia adresowane do właściciela pojazdu, wzywające do stawienia się na najbliższej komendzie.
Ponieważ na żadne ogłoszenia w prasie, w telewizji, w radiu kierowca tej Warszawy nie odpowiedział, przyjęto z dużą dozą prawdopodobieństwa, że ten kierowca mógł mieć jakiś związek z napadem.
Sprawa P sześćdziesiąt cztery była dla milicji prestiżowa. Intensywne śledztwo trwało wiele lat, niestety bez rezultatów. Niespodziewanie w latach siedemdziesiątych udało się namierzyć byłego właściciela poszukiwanej Warszawy.
Mieszkał w podwarszawskich Michałowicach i opowiedział zupełnie niesamowitą historię. Mianowicie wiosną e, on zaparkował na M D M-ie gdzieś ten samochód i podszedł do niego młody człowiek i zaproponował mu natychmiastowe odkupienie tego samochodu. Więc on był zdziwiony, ale tamten dawał mu tak zwane wysokie przebicie. Płacił mu dwukrotnie niż, to, niż ten samochód był wart. W efekcie on się naradził z rodziną i ten samochód sprzedał po południu. I znaleziono wszystkie samochody z owych dziewięćset siedemdziesięciu, które były T B, T P i miały tą jedynkę lub siódemkę, oprócz jednego. I ten samochód się rozpłynął.
Krążyła pogłoska, że Warszawa ta bardzo szybko, niemalże w kilka godzin po napadzie, została wprowadzona na teren Huty Warszawa i tam przerobiona na, na złom od razu.
Już w pierwszej fazie śledztwa milicjanci sięgnęli po niekonwencjonalne metody dochodzeniowe. Na podstawie zeznań świadków wykonano dwa manekiny w skali jeden do jednego, przedstawiające sylwetki bandytów.
Jak były one wierne, to może świadczyć to, że kasjerka Michałowska, która była właściwie bez przerwy przesłuchiwana, ona niemalże mieszkała w tej, przez kilka tygodni w tej komendzie stołecznej, tak samo jak i kierowca Bogdalski, któregoś dnia weszła i zobaczyła leżące dwa manekiny na podłodze, ponieważ przygotowywano je, jakby tu powiedzieć, na ekspozycję dla publiczności i zemdlała na ich widok. Te manekiny wielokrotnie przedstawiono najpierw dziennikarzom na konferencji prasowej. Ich fotografie rozsyłano do wszystkich gazet, w całej Polsce zresztą. Pokazywano je w telewizji, chociaż ówczesna telewizja, wiadomo, raczkowała dopiero, tak można powiedzieć. I wystawiono je, tak jak ja pamiętam, w nowo otwartym domu towarowym, tam gdzie dziś są domy centrum.
Mimo że manekiny widziała cała Polska, nikt nie rozpoznał bandytów. Prowadzący śledztwo postanowili wrócić do bardziej konwencjonalnych metod. Sporządzono portrety pamięciowe, które następnie opublikowano w gazetach. Świadkom szczególnie mocno utkwił w pamięci wysoki wzrost jednego ze sprawców.
Zatrzymywano wtedy dosłownie, nawet w czasie jazdy tramwajem czy na ulicy, zatrzymywano ludzi wysokich, których sprawdzano, pokazywano e, kasjerce i kierowcy samochodu e, z Centralnego Domu Towarowego, którzy właściwie mieszkali wówczas w komendzie stołecznej i im przedstawiano setki ludzi do rozpoznania.
No cóż, mogę tylko tyle powiedzieć, że major Mosur kiedyś wyraził się, że najbardziej podobnym do tych portretów jest Popławski. No jakie skutki tego, <laughs> tego mojego podobieństwa do portretów były, to nie wiem, ale ja miałem alibi na tą sprawę nie do podważenia.
To był tylko żart. Udział funkcjonariusza Popławskiego mógł budzić tylko śmiech. W tych czasach napady z bronią w ręku były rzadkością, gdyż takie przestępstwa milicja ścigała z wyjątkową konsekwencją. Za samo posiadanie broni groziło dziesięć lat więzienia. Może właśnie dlatego dziwiła sprawność, z jaką bandyci potrafili strzelać.
Skoczek upadł i padaj, kiedy padał, prawdopodobnie otrzymał drugi postrzał już śmiertelny w twarz, w głowę.
No trafić z pistoletu T T, chociaż jest to celna broń i niezwykle skuteczna.
Siła rażenia broni T T, pistoletu T T równa się sile działania broni Kałasznikowa.
Na miejscu zdarzenia znaleziono osiem łusek. Poddano je badaniom balistycznym. Pięć z nich pochodziło z broni zabranej zamordowanemu w pięćdziesiątym dziewiątym roku plutonowemu Kiełczykowskiemu. Pozostałe trzy z pistoletu użytego w czasie dwóch innych napadów. Na kasjerkę sklepu obuwniczego Chełmek w pięćdziesiątym siódmym i konwój pocztowy przy Armii Ludowej w pięćdziesiątym dziewiątym. W czasie tego ostatniego, podobnie jak w przypadku napadu na Jasnej, zabito konwojenta, dobijając go strzałem w głowę. Drugi z konwojentów, Furmańczyk, przeżył. Kilka dni po napadzie udzielił Ekspresowi Wieczornemu obszernego wywiadu, opisując dokładnie przestępców. To, co stało się później, zaskoczyło wszystkich.
Do szpitala Furmańczykowi posłano e, nabój i z, z takimi z literami wy, wyciętymi z różnych gazet. Znaczy, to jest dla ciebie, jeżeli będziesz za dużo mówił.
Był to list grożący Furmańczykowi, który dla Ekspresu Wieczornego opowiedział, jak wyglądali ludzie, którzy na nich napadli. List zaczynał się od przekleństwa. Ty stul mordę przed mentami, ta kulka ci się należy, z gazety wiemy, gdzie mieszkasz, dziękujemy za trzydzieści pięć kulek, generał w smrodzie się poniewierał, to nie ostatni strzał. To zdanie generał w smrodzie się poniewierał jest bardzo interesujące, ponieważ w czasie wizji lokalnej był e, obecny ówczesny komendant główny e, milicji, generał Dobieszak. I tam gdzieś na zapleczu znajdował się jakiś klozet czy szalet e, dla robotników. I on chodząc tam, załamała się pod nim podłoga czy coś i on wpadł w e, no, gnojowisko, tak powiedzmy. I o tym mogło wiedzieć tylko kilkunastu ludzi, którzy tam byli, no, wysokich oficerów milicji.
Dostęp do takich informacji i sprawność, z jaką bandyci posługiwali się bronią, wskazywały, że z przestępstwem mogli być powiązani ludzie ze środowiska milicji lub służby bezpieczeństwa. Podejrzenia pozostawały tylko podejrzeniami, aż do momentu, gdy dwaj dziennikarze postanowili wrócić do starej sprawy. W grudniu dziewięćdziesiątego siódmego roku na łamach Kulis opublikowali artykuł na temat napadu sprzed trzydziestu trzech lat. Nosił tytuł Kryptonim P sześćdziesiąt cztery.
I wtedy nastąpiła bardzo dziwna rzecz. Otrzymałem list podpisany imieniem i nazwiskiem i adresem, w którym autor, i tutaj zacytuję go, pisał: Była to rzeczywiście bulwersująca sprawa. Zaangażowani w nią, to znaczy w wykrycie sprawców, byli wysoko postawieni funkcjonariusze K G M O i prokuratury wojewódzkiej w Warszawie. Nie zgodzę się, jak wielu innych czytelników i byłych funkcjonariuszy M O, że niby sprawcy do dnia dzisiejszego nie zostali wykryci. To nieprawda. Sprawcy napadu zostali po kilku miesiącach wykryci, ustaleni i zlikwidowani, przynajmniej dwaj bezpośredni. Do publicznej wiadomości jednak nie podano, gdyż panowała wówczas cenzura i embargo. Sprawę wykryli spece, między innymi z Wydziału Dochodzeniowo-Operacyjnego, po uzyskaniu informacji od tajnego współpracownika. Pułkownik Tadeusz Kozłowski, gdyby żył dzisiaj, to mógłby piszącym autorom, o ile by zechciał, powiedzieć coś na ten temat. Wielu byłych funkcjonariuszy M O bezpośrednio zaangażowanych w tę sprawę wie, że, cudzysłów, sprawcy napadu na kasjerkę i strażników z utargiem z Centralnego Domu Towarowego, czyli P sześćdziesiąt cztery, zostali ustaleni, lecz ze względu na zachowanie autorytetu środowiska, z którego się wywodzili, i dobro państwa, nie podano ich nazwisk do publicznej wiadomości. Byli to dwaj oficerowie S B, major i kapitan. I druga dziwna sprawa. Okazało się, że pod podanym adresem taki człowiek nie mieszka. Ale w tym mieście, to jest miasto na Śląsku, mieszka bardzo rozległa rodzina ludzi z wywo-, z, o tym samym nazwisku. I jeden z nich był w latach sześćdziesiątych milicjantem. I ludzie związani z tą rodziną wiedzą tylko tyle, że w latach sześćdziesiątych on wyjechał za granicę. Po prostu zniknął.
Prawdziwa tożsamość autora listu wysłanego do redakcji Kulis nie jest znana. Nie wiadomo, jaki jest jego związek z całą sprawą, ani dlaczego napisał ów list. Prawdopodobnie nigdy się tego nie dowiemy. Sprawcy nie zostali wykryci. Ich majątek może być teraz liczony w dziesiątkach milionów dolarów. Napad na konwój pod oddziałem Narodowego Banku Polskiego przy ulicy Jasnej był największym i najbardziej krwawym w całej historii P R L.